C D D Zeo, a to jest mój Let's Play. I po telefonie, i też przy okazji po nożu, gdyż owszem, Edgeworth nam wskazuje, że hej Phoenix, patrz ślepo, to tu nie ma noża. To jest prawda! Prawda boli, co? A tak bardzo jak chcesz, ty masochisto jeden! Tak, sprawdziliśmy odciski palców na resztkach po posiłku. I podczas śledztwa doszło do konkluzji, że noża pana Mata Engarde brakowało. Oh. Pan Engarde udał się do pokoju ofiary z nożem, którego używał do obiadu. Czemu brałby nóż z wizytą do kogoś? Bo jest szalony! I z tym wierzę, że prokuratura udowodniła, że to było morderstwo z premedytacją. Wspaniale, panie Edgeworth! Absolutnie zdumiewająco! Zdumiewają, zdumiewająco jasna dedukcja! Na to wygląda, że Edgeworth sobie to wszystko od początku zaplanował. To musi być jedna z tych jego pułapek. Ja w nią właśnie wlazłem. Narzędzie zbrodni z odciskami palców i guzik od kostiumu ofiary. Jest tutaj całkiem dużo znaczących dowodów. Mogę bezpiecznie rzec, że wszelkie dalsze rozważanie jest marnowaniem czasu Wysokiego Sądu. Jednakże nie miałbym nic przeciw, gdyby obrona pokazała dowód, którego sąd jeszcze nie widział. Dowód, który jeszcze nie był pokazany? No. Tak, nowy dowód, którego nie widział sędzia. Eee, co mam do powiedzenia? No tak, sędzia jest po stronie prokuratora. Jeżeli tutaj damy złą odpowiedź, to uderzenie jego młota będzie... będzie dzwoniącym odgłosem w naszych uszach i będzie to odgłos porażki. Ale tak, dowód, którego jeszcze nie widział sąd, który mógłby na pewne aspekty czy fakty związane z tą sprawą wskazywać, czy coś. Dobra, widzieliśmy właśnie guzik, widzieliśmy nóż, widzieliśmy fute- futerał, ale chyba jeszcze nie było nic mówione o tym kielichu. A to wszystko nie ma związku bezpośrednio z morderstwem Juana.
Więc myślę, że mogę z tym tutaj polecieć. Jest jeden. Jeden dowód, który zwrócił moją uwagę. Coś, co ten sąd musi jeszcze zobaczyć. Panie Wright, powiem to jeszcze jeden raz. Ostatni raz. Mam takie wrażenie, że ta sprawa nie musi się dalej ciągnąć. Jednakże daję ci jedną szansę. I tylko jedną szansę. Co sędzia powiedział, Wright, to to, żebyś nie starał się tutaj żadnymi blefami. Że jest chrzanie, to kurtyny w dół. I tak, to, kiedy ma na myśli jedną szansę, że kiedy on to mówi, to on to ma na myśli. Tak, to jest chyba pierwszy raz, jeżeli się nie mylę, kiedy cały pasek jest zagrożony? Jedna błędna odpowiedź i przegrywamy? Ale ja wierzę w kielich. Niech to będzie święty Graal. E, to, to jest kielich do wina, czyż nie? E, proszę przyjrzeć się zdjęciu z miejsca zbrodni. Je- jeszcze jeden raz. Na miejscu jest bałagan z powodu walki pomiędzy ofiarą i napastnikiem. Pęknięta waza, makijaż wszędzie rozsypany po podłodze. To wszystko było wcześniej na kredensie.
Hmm, no tak, widzę, o co ci chodzi.
Jednakże ten kielich na kredensie jest z jakiegoś powodu nietknięty. Jedyną rzeczą, która nie spadła, mimo tego, że wszystko inne no, poleciało w dół, to ten właśnie kielich. I ten dowód jest na tyle dziwny, że warto by to wszystko dalej rozpatrzeć. No, co macie do powiedzenia?
A, no, jest całkiem ciekawy.
No, jest, czyż nie? No, no tak myślałem, że jest.
No, nie patrz tak na mnie tymi szczenięcymi oczami. Panie Edgeworth?
Co takiego, wysoki sądzie?
Pańska opinia?
Nie potrzebujesz mojej opinii. Ponieważ za tym kielichem się nie kryje żadne specjalne znaczenie. Co? Można bezpiecznie rzec, że ten kielich był tam postawiony po tym, jak miało miejsce morderstwo. Przez osobę, która odkryła ciało. Adrian Andrews na przykład. Mogła być łatwo zszokowana przez e, to, co zaszło i postawiła ona ten kielich bez myślenia.
Hmm, to brzmi bardzo wiarygodnie. Panie Wright?
Czy ona to mogła postawić? A zobaczmy, czy jest coś na temat odcisków palców na kielichu? Eee, zobaczmy, nie było żadnego z znaku czy śladu po tym, że było z niego coś pite. Czy poprzez to mam mniej więcej rozumieć, że nikt go nie dotykał? Tak na przykład. Bo mam wrażenie, że to gra może mieć na myśli też. Że skoro nie ma śladu, to taki odcisk palców też byłby śladem. Bo to, że coś, że gdzieś jest ślad, no, po piciu czegoś, czy coś takiego, nie musi być takim przecież ślad tam po ustach, czy coś, że ktoś faktycznie pił, że zbliżył usta do kielicha, przecież mógł tego po prostu dotknąć i to to wystarczyłoby. Czekaj, czy ja chyba, chyba właśnie wziąłem złą odpowiedź. Chyba właśnie niechcący wziąłem złą odpowiedź. Właśnie chciałem wziąć, że coś jest nie tak, że nie mogła ona go postawić. Okej, teraz trochę ja zderpiłem, ale to już... To chociaż jest wybaczalne, na to wygląda. Tak, obrona chciałaby poddać próbie teorię prokuratora. Chcielibyśmy zobaczyć coś, co udowadnia, że to pani Andrews postawiła ten kielich na, na stole. A, czyli w sumie chyba niezależnie od tego, co się wybierze za, za odpowiedź, to chyba i tak do tego samego dojdziemy, tylko że chyba z tym drugim byśmy do tego doszli szybciej. Bo to było bardziej jasne. No ale cóż. Już się bałem, że czekają mnie same najgorsze koszmary i piekło i Maya zginie i czy tam coś się stanie innego gorszego. Ech. A naprawdę, to jest taka sprawa, gdzie się czuję, że na każdym kroku, że coś się może jeszcze gorszego stać. No po tym, co się stało z Franziską, co się stało z Gumshoe, co się stało z Mają, co The Killera zatrzyma przed robieniem zła, wyrządzaniem zła wobec jeszcze jakichś innych osób? No co go zatrzyma? Inaczej niż pan Wright, nie mówi nigdy niczego, chyba że mamy dowód, by to poprzeć. Co? Nie myślisz wystarczająco ciężko, Wright. Czy sądziłeś, że ten kielich nie zwrócił mojej uwagi? A, a więc... Oczywiście, że był on sprawdzony, no i na nim odciski palców. Odciski palców. Były tylko jedne odciski palców na tym kielichu.
Tylko jedne? No, czyje one były?
Należały one ani do ofiary, ani do oskarżonego, a raczej należały one do Adrian Andrews. Co?
O rany. Dla Edgewortha ta sprawa wygląda idealnie w tej chwili, ale jeszcze może coś z tym zagramy. I dlatego powiedziałem, że osoba, która odkryła ciało, tam go zostawiła. Już skończyliśmy, panie Wright? Grr, nie wierzę, że wpadłem w kolejną pułapkę! Pani Andrews prawdopodobnie trzymała kielich, kiedy poszła się zobaczyć z panem Corridą. Ale widząc jego martwe ciało, była ona oszołomiona i postawiła kielich na kredensie.
Hmm, co powiedziałeś ma dużo sensu.
No, czy już widzisz, Wright? Nie zmienisz mojego scenariusza, jako że wyjaśnia on wszystko aż zbyt dobrze. Gah! Myślałem długo i mocno przez ten ostatni rok na temat tego, co to znaczy być prokuratorem. I od tej chwili pokażę ci odpowiedź, którą odkryłem.
Czekaj sekundkę, panie Edgeworth. Chyba prokuratura już dała na tyle dowodów, żebym mógł wygłosić werdykt.
Niestety nie mogę na to zezwolić. Dobre pytanie, czemu nie? Prokuratora ma jeszcze jednego świadka, od którego chciałaby, żeby sąd wysłuchał zeznań. Ale wci- wciąż to chyba jest nieco niekonieczne. Ale jak chcesz, to oczywiście leci na moją korzyść. Tak bym normalnie przegrał. A tak, mam jeszcze szansę. Co za pan Edgeworth myśli? Właśnie ja, ja chcę to wiedzieć, ale no chyba się nie dowiem, bo jego umysł jest jakże skomplikowanym umysłem. Umysł, no, można by wręcz rzec, że geniusza po prostu. A więc świadku, proszę, powiedz nam twoje imię i zawód. O Boże. <laughs> O bo kolejne déjà vu mam. Kolejne déjà vu. Czy stanie się to, co myślę, że się stanie? Oj, chyba tak. Świadku? Twoje imię i zawód. <laughs> He, my, a, my, cię. Ciekaw jestem, co stało się z tym opanowaniem, które on miał wcześniej. No, kto mógłby być opanowany przy tej twarzy? O, Edgeworth, minęło ile? Rok od ostatniego spotkania, czyż nie? Powinien się bardziej cieszyć z tego spotkania ze mną.
Widziałem raport z jej zeznaniami, ale kto wiedział, że pod tym hełmem <laughs> kryje się czarownica, <laughs> kryje się zła czarownica z sali sądowej. <laughs> O mój Boże. <laughs> Zapomniałem, jak bezcenny jest ten duet. A, powiem ci, że tym razem wiem, co mam robić. Więc dzisiaj powiem wszystko i no, wszystko, co trzeba wiedzieć. Nawet to, co nie ma związku z tym okropnym przestępstwem. No, lepiej się tylko tego trzymaj. Tak, tylko tego musimy się trzymać, tylko to musimy wiedzieć. Nawet nie próbuj tutaj żadnych sztuczek. Ratatatatata. A, cicho! Mówię z moim Edżusiem Wedżusiem w tej chwili. Nie przerywaj mi, dziadku! E, to tak, proszę pani. Nie, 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 proszę! Przerywaj jej! Proszę! <laughs> Zresztą, świadku, twoje zeznania. A, to prawda, że dzisiejsza młodzież jest trochę narwana. Nie bym miała coś przeciw temu, Edgy. A więc od czego powinnam zacząć? Więc świadek był w ochronie w hotelu tamtej nocy, no, w nocy morderstwa? Czy to prawda, pani Oldbag? Była to świetna robota, jako że mogłem zobaczyć się z moim drogim Juanem. To prawie zbyt dużo, żeby moje małe serducho wytrzymało.
Masz na myśli, że byłaś fanką ofiary?
A, popatrz, no wszyscy szaleją na punkcie tamtego Angara. Mówią, że jest słodki w jakiś tam odświeżający sposób, czy coś podobnego. Ale nie ja. Ja bym takiego czegoś głupiego nie zrobiła. No bo zresztą mnie takie dzieciuchy jak on nie interesują. Mnie tylko interesuje prawdziwy mężczyzna, Juan Corrida. A, ale oni obaj mają tyle samo lat. No ale mimo wszystko widać po ich postawie, po zachowaniu jednak, że jeden jest trochę chyba jednak bardziej dojrzały, drugi trochę mniej dojrzały na swój sposób. Zresztą, jak mówiłam, to się wąsałem przed drzwiami jego tamtej nocy. Bardzo dobrze, więc powiedz sądowi, czy, czego była świadkiem w nocy morderstwa? Zostaw to mnie, Malsiu! Rany, dobra. Moje ciało jest gotowe. A czy okej, nie jest, ale kłamie. Po prostu z tym kłamstwem w, ty, w tym życiu w obłudzie, po prostu wolę już pójść naprzód i mieć to z głowy. E, zresztą, po ceremonii e, wąsałem się trochę przed drzwiami do jego pokoju. Było coś, co chciałem e, odkryć, wiesz? No i ale skoro opracowałem, to upewniałem się, że będę miała oko cały czas. I wtedy się ktoś pokazał. To był mężczyzna wychodzący z pokoju biednego Juana. To był Engarde, Matt Engarde. On się starał skraść się, no wykraść jakoś z pokoju Juana.
Hmm, a więc pan Engarde wyszedł z pokoju ofiary.
Widzisz? On musi, to musi być on! On musi być mordercą! On jest mordercą!
Rozumiem. No, panie Wright, możesz zacząć pańskie przesłuchanie.
No dobrze, więc co możemy zrobić z tym? Mi się wydaje, że ta część, gdzie ona gada, że chodziła tu i tam i że się gapiła, że to mnie bardzo nie interesuje. Bardziej mnie interesuje to, że co już znalazła, a nie to, że, że coś, że tam cały czas szukała, aż znalazła, tak? Więc e, tak miałem oko, znaczy ktoś się pokazał, był to mężczyzna wychodzący z pokoju Juana. Był to Engarde. Chciałbym wiedzieć, że po czym ona wnosi, że czemu jest taka pewna, że był to Engarde? Czy po prostu widziała jego twarz? No bo jeżeli by powiedziała, że po prostu widziała twarz, tak dalej, to byłoby wszystko już jasne. Widziałeś mojego klienta? Czy jesteś tego pewna? Ależ tak! Naprawdę? Wchodzący smarkacz! Kiedy mówię, że kogoś widziałem, to widziałem tę osobę! Mam wrażenie, że czuję takie trochę déjà vu. No nie ty sam, Phoenix! Nie ty sam! Może żeby uniknąć bałaganu jak w tamtym roku, powinienem bardziej się wgłębić w to wszystko? Eee, więc zapytam najpierw o twarz. Więc powiedz sądowi bardziej szczegółowo o twarzy tego mężczyzny. Nie potrzebujesz mnie, bym mówiła o jego twarzy? To łagodne spojrzenie w jego oczach i te jego zniewieściałe usta. Jego prawe oko pokryte jedwabistymi włosami, jego lśniące, błyszczące zęby. Jego zęby lśniały? No, on cały lśni na plakacie z tego tygodnia, mój skarbie. E, na pla- czemu? A, a, że, a, że mam gdzieś jak on wygląda na plakacie, czy coś takiego. Powiedz mi, co widziałeś tamtej nocy? Co? Ależ twarz Engarde'a jest taka sama, nieważne gdzie on przebywa. Czyż nie, ty smarkaczu?
Więc panie Wright, czy te zeznania miały teraz jakieś znaczenie, czy były ważne?
No, tylko powiedziała, że jego twarz jest taka sama wszędzie. No nie widzę powodu, żeby się tutaj czegokolwiek wstrzymać i czepiać.
O, panie Wright, czy wiesz, czemu się mówi, że czas jest warto- wartościowy? Jeżeli nie, to sugeruję, byś się nauczył.
Zmarnowałeś trzy minuty młodości tej kobiety. To dla mnie bardziej wartościowe niż złoto. A moja inteligencja po prostu się cofnęła aż do poziomu niemowlaka. Ona może nie pamięta rzeczy, czy się może się myli tu i tam, ale chyba nie kłamie. To niedobrze, naprawdę niedobrze. Ale taki jest ludzki umysł. Czasami po prostu mają tendencję do... do zbaczania z tematu. Ona już zboczyła na kilka takich ciekawych tematów pobocznych, póki co, czyż nie? A to powoduje, że jest taką ona słodką staruszką, czyż nie? Czy ty ją widziałeś w akcji? W sumie czekajcie, czy Mia ją widziała w ogóle w akcji kiedykolwiek, czy nie? W pierwszej grze. Nie jestem pewien, czy był taki moment, kiedy Mia rzeczywiście patrzy... Nie, chyba był taki moment. Więc chyba powinna lepiej <laughs> wiedzieć niż to, no kurde. Tak, dlatego, bo ty nie musisz ją przepytywać! Ale dobra, chętnie wrócę do właśnie tego punktu, że był to Matt Engarde, ale teraz może się skupmy na innych aspektach niż jego twarz. A więc zobaczmy, co on nosił. Więc co ten mężczyzna nosił, którego widziałaś? W której dłoni? W jego prawej czy lewej dłoni? A. A, no to teraz się zrobił bałagan. No, nie, nie mogę, no nie, nie można ode mnie oczekiwać odpowiedzi na takie niejasne pytanie. Zawsze mogę cofnąć pytanie i zadać pytanie, co trzymał w którejkolwiek dłoni. Dłoni są dw- dłonie są dwie. Chyba że ktoś ma na tyle wykształcone palce u stóp czy coś, jak małpa, że potrafi jeszcze nimi trzymać przedmioty. Więc on trzymał w swojej prawej dłoni. A, nie nosił niczego w tamtej dłoni. A więc co z jego lewą dłonią? Pusta. No to wszystko było jedną wielką stertą niczego. I ponownie niezbyt to było pomocne. Mia, cicho bądź, nie znasz się. Może się znasz na śledztwach, na przestępstwach, na tam łączeniu się z du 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 duszami, tym wszystkim całym okultyzmem i tak dalej, ale na starszych babciach się nie znasz. Zresztą no... No nie mogła się zbytnio znać chyba z doświadczenia, no bo taką nie była, nigdy nie miała, nie miała okazji. Ah.
Więc co tam było trzecie? Była twarz... A, były chyba ciuchy jeszcze, że co on nosił na sobie. Tak, ubrania tej osoby, więc co może powiesz na ten temat? Więc może nam opisz ubrania tamtej osoby w większych szczegółach. Ale z siebie kłopotliwy osobnik. Naprawdę jakby takie coś miało znaczenie. Ale to ma znaczenie. A, no więc co to było? A, a tak, to była tamta rzecz. Jaka rzecz? A tamta jaskrawa rzecz, którą zawsze nosi, tamten, tamtą wyścigową kamizelkę? A, także nosił to w areszcie. I to nie służy do niczego innego niż tylko do wyrywania lachonów. Ha! Faceci. A, jasne.
Więc, panie Wright?
Tak, czy to było ważne? Czy to było ważne? Ten głupi uśmiech Phoenixa. Taki, że e, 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 może. <laughs> O, to byłby taki pasujący śmiech dla niego w tym, w tym momencie. Eee... Mi się kojarzy ten śmiech, który miał chyba A V G N w odcinku, bodajże chyba o Sedze C D? Na samym początku tego odcinka była niby ta reklama, parodia reklamy Segi C D. I tam właśnie niby tam się pytał gość z telewizji, że co chce, żeby Nintendo takie, takie zrobiło? I tam potem A V G N miał taki śmiech, że <laughs> nie wiem, czemu mi się jednak skojarzyło z tamtym. Dobra, więc tak, co mi się nie podoba w tym, że on nosił kamizelkę? To to, że pamiętajmy, że guzik właśnie z kostiumu Gemi Ninja się znalazł w jego kostiumie samuraja. A skoro nie nosił tego kostiumu samuraja, tylko po prostu swoją zwykłą kamizelkę, to jakim cudem się guzik znalazł tam, gdzie się znalazł? Oczywiście, że to było ważne, Wysoki Sądzie. Więc może byś chciał wskazać nam, która część tych zeznań była ważna? Nie widzisz, Edgeworth? Wysoki Sądzie, żądam, żeby to, co teraz powiedział świadek, było dodane do zeznań.
Hmm, nie do końca widzę, gdzie z tym zmierzasz, ale w porządku, świadku proszę.
A, no cóż, nie lubię źle mówić o kimkolwiek bez powodu, ale skoro muszę... Ta nosił tylko swą kamizelkę, to, to szczerze tylko dla pokazu. Więc myślę, że guzik tutaj jest tym niepasującym elementem.